Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Zaczynamy od biegania. Miłośnicy tej formy rozrywki na początku miesiąca rywalizowali w biegu Szczytnicka Siódemka. Na starcie zmagań pojawiło się około 200 zawodników. Bieg ukończyło 173. Zwyciężył z czasem 23 minut Tomasz Sobczyk. Drugi rezultat osiągnął Dominik Samotij. Ostatnie miejsce na podium należało do Grzegorza Kiełczewskiego. Wśród pań zwyciężyła Małgorzata Kapa, kolejne miejsca zajęły Łucja Kołomyjska i Justyna Romanowska. Czas najlepszej zawodniczki to 28 minut i 24 sekundy. Pozwolił on na zajęcie 26 miejsca w klasyfikacji generalnej. Cieszy fakt, że w próbie wystartowało sporo uczestników programu i ty możesz zostać maratończykiem. Jak widać, oprócz treningów członkowie grupy aktywnie sprawdzają swoje możliwości w biegowych zmaganiach. W drugim tygodniu sierpnia odbył się natomiast trzeci turniej w siatkówce plażowej wśród pań. Wygrał zespół Węgierki w składzie Iga Kozińska i Agata Śliwa. Drugie miejsce przypadło Mirabelkom, czyli Karolinie Olszewskiej oraz Katerinie Amieluchowej. Brąz wywalczyły łabędzie Beata Szulgowska w duecie z Dagmarą Buchholz. W kategorii panów ze złota cieszył się koksownik, czyli Michał Jermakowicz i Wojciech Zaręba. Srebro przypadło ekipie o ciekawej nazwie Puste Głowy, w której grali Kamil Preś i Michał Kuczyński. Ostatnie miejsce na pudle zajęli Tomasz Barański i Maciej Cierniak z ekipy Dlaczego Ja? W mikstach, czyli duetach damsko-męskich, triumf krótkiej piłki przed trójkątem i grubaskami. W ten weekend zmagania siatkarskie numer 4 w kategorii panów. Emocji mniej, znamy bowiem już mistrzów otwartych Mistrzostw Wrocławia w tym sezonie.
Jeżeli chodzi o rozgrywki mężczyzn, tam już zwycięzca Otwartych Mistrzostw Wrocławia jest jasny, są to panowie z Koksownika. Natomiast jeżeli chodzi o rozgrywki pań, tam jeszcze walka trwa nadal.
Organizatorzy w weekend spodziewają się sporej frekwencji.
Liczymy, że sobotnie rozgrywki będą bardzo popularne. Wśród panów spodziewamy się około 20 par, jeżeli chodzi o rozgrywki pań 15. Będziemy grali na 3-4 boiskach na Morskim Oku. Jeżeli chodzi o niedzielne rozgrywki, tam około 6-8 par, jeżeli chodzi o oldboye i 20 również w mikstach.
Cały cykl również cieszył się sporym powodzeniem.
W ramach całego cyklu startowało już około 115-120 par, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, jeżeli chodzi o frekwencję. Sądzę, że to w dużej mierze jest kwestia rosnącej popularności siatkówki plażowej oraz bardzo dobrej pogody, na którą udało nam się trafić.
Już dziś zapraszamy na 15. kronikę OMW, która 27 sierpnia w wiadomościach sportowych Sportgame opowiemy o ostatnich siatkarskich zmaganiach, zawodach w squashu oraz bowlingu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.